Hejka kochani, witam Was z samego rana. Dzisiaj mamy sobotę, jest taki mróz. Nie chcę przeklinać, <laughs> żeby mi to YouTube nie zbanował, ale normalnie jest taki mróz. Ja wstałam rano, patrzę, o, śnieg jest. To nie śnieg, to mróz. Jest taki mróz. Ja żałuję, że wczoraj w nocy nie przykryłam sobie samochodu, szyby, bo dzisiaj bym miała fajną, e, fajną właśnie nielodowatą szybę, a kolega mi właśnie z pracy powiedział, żeby używać folii bąbelkowej na szybę. No i e, wypróbowałam to, działa, także korzystajcie, nie musicie kupować tej specjalnej maty. Folia bąbelkowa, nic się nie przyklei, nic się nie stanie. Idealna szyba rano jest idealna. E, dzisiaj w planach mamy, o ile się uda, o ile książę wstanie, <laughs> bo nasz książę śpi sobie smacznie, chrapie jak nie wiem. E, jest w planach, żeby pojechać do Lincoln, bo Julian sobie upatrzył jakieś łóżko takie na ryby w mniejszej cenie, bo ogólnie takie łóżka chodzą po dwieście parę funta, sto parę funta, a on znalazł sobie chyba za osiemdziesiąt, siedemdziesiąt, chyba siedemdziesiąt pięć, żebym nie skłamała. Yy, więc chciałby tam pojechać, no a przy okazji, jeżeli jedziemy do Lincoln, no to ja bym chciała odwiedzić tą katedrę i tak dalej. No ale zobaczymy, czy księżulko się obudzi i czy droga nam na to pozwoli, bo po ostatnim jak jechaliśmy właśnie, yy, no był śnieg, było ślisko, na pewno w jakimś stopniu było ślisko. Yy, no stał ten samochód wtedy i prawie mieliśmy z nim wypadek, no i od tamtej pory się jakoś tak trochę cykam jechać w zimie, zwłaszcza jak jest taki mróz. No ale zobaczymy, mam nadzieję, że do godziny trzynastej się to wszystko uspokoi, bo o trzynastej tam właśnie musimy jechać. No i teraz będę miała klientkę na rzęsy, więc sobie pójdę teraz szybko, porobię trochę jakiś kępek, żeby mieć na zapas, żeby szybciej ją skończyć. No i tak, i pasuje mi zrobić ten test na ym, astmę. I nie wiem, czy mam astmę, bo wczoraj sobie próbowałam robić ten test i wychodziło wszystko ok. Nie wiem, może ja to źle robię, ale wydaje mi się, że dobrze. Julian też to później robił, on też miał dobrze, więc no nie wiem, czy mam astmę, czy nie mam, ale czasem mnie naprawdę tak, nawet jak do Was mówię, nie wiem, czy zauważyliście, że to po prostu brakuje mi powietrza, o, tak się wypowiem. Ale też myślałam, że mogę mieć na przykład jakieś ataki paniki albo coś, bo no nie wiem, na przykład nieraz w samolocie siedziałam i musieliśmy czekać, no i nagle mi tak zatkało i wiecie, ja tak spokojnie oddychałam i tak, no nie wiem, nie wiem, co to może być, spróbujemy z tą astmą. Rozpakowałam sobie to wszystko, coś tam poczytałam, jednego coś tam nie rozumiem, tej tabelki, bo tam trzeba oznaczać na tej tabelce jakieś kropeczki, coś tam, więc tak, zaraz muszę ten test zrobić, bo muszę przez dwa tygodnie robić i mam nadzieję, że wszystko będzie ok, a jak nie, no to będę musiała przyjmować jakieś Jak to się nazywa? Dyfuzory? <laughs> Nie wiem, nie pamiętam, jak to się nazywa. Um, no i tak, idę teraz zjeść śniadanie, kawki się napiję i zaczynamy dzionek. Także zapraszam Was serdecznie do oglądania i do wspierania mojego kanału lajkiem albo subskrypcją. Ja dzisiaj na śniadanko mam kanapki. <laughs> Nic specjalnego, ale, ale zobaczcie w ogóle te pomidory z tego Mark and Spencer. No, one tak wyglądają soczyście, że normalnie nie mogę się doczekać, kiedy je zjem. No i kawka do tego, wiadomo. I zaczynamy poranek, moi drodzy. Zrobię sobie pranie teraz z samego rana. Ja ogólnie do prania używam takie y, kapsułki z Lenora, plus teraz przerzuciłam się również na... Czekajcie, ja Wam pokażę. Takie coś. Oni ogólnie teraz to reklamują bardzo, ale powiem Wam, że nie wiem. <laughs> Nie wiem, czy jest warte swojej ceny, bo już nie pamiętam, ile za to dałam. Cztery coś funta chyba. I niby ma pachnieć dziesięć razy bardziej, ale no nie wiem. Nie wiem, czy tak pachnie bardzo, ale na pewno coś daje. Także, dobra, ja zabieram się za pranie. Teraz muszę znowu zrobić ciemne, bo Julian już mi tu wrzucił um, ciemne ubrania z pracy, więc dokończę te ciemne i kolejną pralkę zrobię z białych i, i tak, mam nadzieję, że tyle będzie tego prania. Dajcie znać, czy wy robicie, lubicie robić pranie. Ja ogólnie lubię to wsadzać, wyciągać to pranie, ale jak już przyjdzie składać, to nienawidzę. <laughs> Także, także tak.
You're pulling all my walls down. I've never been exposed like this before. I'm good at shutting you out.
Spójrzcie, jaki jest mróz. Ja tu przez okno patrzę i no nie wygląda to fajnie. Mam nadzieję, że na drodze jest lepiej, bo jak jest lodowato, ślisko, to no nie wiem, czy pojedziemy. O, i jakiś kotek tam siedzi. O, moja Luna to w ogóle nie chce wychodzić, <laughs> bo teraz jest tak zimno, że ją chyba dupka, dupka boli od tego mrozu. Także no, przyjrzyjcie się. To jest taki widok, który nie możecie tu spotkać na co dzień w Anglii. Zamówiłam sobie Gusto Box. Ja już jestem wkrótce, bo zaraz idziemy do Lincoln. I ogólnie koleżanka mi mówiła, żebym sobie zamówiła, bo wychodzi to taniej niż kupowanie y, jedzenia dla, dla innych osób. Ja Wam wstawię, jeżeli, jeżeli mieszkacie w Anglii, to wstawię Wam mój um, Moją zniżkę i tam dostaniecie pierwszy box za sześćdziesiąt procent taniej. Także wstawię Wam to, podlinkuję. Y, tu mamy przepisy różne i wybieramy sobie pięć dań, jakich chcemy. To znaczy tam są różne dania i możecie wybrać pięć dań dla ilość tam yy, jejku. Ja mam dla dwójki osób, a Wy możecie wybrać sobie dla kilku osób, dla dzieci i tak dalej. I macie tu mrożone jedzenie, macie wszystkie przepisy na te wszystkie dania, które sobie wybraliście. Także ja nie mogę się doczekać, kiedy, kiedy wypróbuję. Mmm, świeżutkie, pachnące. I tu macie mrożone dania. Yy, zobaczcie, jajka jakieś. O matko, patrz Julek. Jakieś te, co to jest? Czekajcie. To są różne saszetki, nie saszetki. O, gno, gnoki, gnoci, pieczarki, brokuły, pomidory koktajlowe. O! Ja pierwszy raz to zamówiłam i zobaczymy, jakie to będzie. Czekajcie, co to jest? To jest makaron. How you know?
Looks like.
A no, makaron to jest. Tutaj są różne o, warzywa, owoce i tak dalej. Zależy właśnie, jaki przepis sobie robicie. Ja tu mam chyba niektóre mrożone rzeczy, więc będę musiała to dać do zamrażalnika. Easy freezer. Daj to do freezera, nie wiem, co to jest. E, to daj do freezera, Julek. Patrz, tu nawet jest chicken, ale to chicken to jest dla dwóch osób? No nie wiem, no dobra. Julek połowę tego chickena sam zje. Patrz, to jest steak. O nie, to jest beefa. Dasz radę. Julek ogólnie nie lubi krówki. No ja też nie przepadam, ale trudno. Weź put this and here as well. Masz. Put this, cream, coś tam. I są tu różne rzeczy, naprawdę. Nie wiem, czy, czy mam tu wszystko, bo ja nie brałam beefa, ja brałam porka. No ale trudno, dobra. Także wstawię Wam link i możecie sobie spróbować. Ja też dopiero próbuję, to jest mój pierwszy box. Także jak będę robić jakiś przepis, to na pewno Wam pokażę i czy, i czy warto, czy nie warto, zobaczymy. No ale jak coś, to wiecie, macie sześćdziesiąt procent taniej pierwszy box. No. Teraz idziemy do Lincoln i, i tak. I zobaczymy, co będzie dalej. O, jakie zimno! Masakra normalnie, auto jest całe zamrożone. Jest u nas naprawdę przyszła taka zima, że to szkoda gadać. Znaczy zima, mrozy ogólnie. Nie wiem, czy mnie słychać przez te, ten powie-, wywiecznik, powietrze, powietrznik, nie wiem, jak to się nazywa, wymawia. Ale <laughs> jest strasznie, strasznie, strasznie zimno. Ja wiem, że w Polsce jest gorzej, ale jak teraz mieszkamy w Anglii, to już jestem odzwyczajana od tych polskich warunków, także no, jest masakra. <laughs> Julek musi odśnieżać, <laughs> bo jest taki lód. O, masakra. Ciężkie te zimy, bardzo ciężkie. Julianowi właśnie przyszło powiadomienie, że mój pierścionek zaręczynowy jest do odebrania. You have to propose me one more time. No naprawdę, ale jarzy słońce. Woo! You have to do it. I want flowers one more time. Potrzebuję jeszcze raz e, kwiatuszki, różyczki potrzebuję, kolega. Roses. Różyczki i jeszcze raz propose. Nie ma tak, tak łatwo ze mną. It's not easy like that, wiesz? <laughs> Jestem w ogóle teraz ciekawa, czy ten pierścionek będzie na mnie dobry. Będą ja, jak będzie za duży albo za mały. Bo no ja mierzyłam niby ten pierścionek, przymierzałam i tak dalej. No i mierzyłam tam różne rozmiary, jakie mogę mieć. Ale no nie wiem, bo wtedy mi się wydawało, że jest okej, że no troszeczkę miałam takiego luzu, ale ja mam z tym problem, że w lato mi strasznie puchną palce. I wzięłam sobie taki, taki troszeczkę, troszeczkę tak odrobinę luźniutki. No i teraz się boję, że przesadziłam. <laughs> No ale nie wiem, dobra, poszedł Julian, zobaczymy. Jak będzie za duży, no to sobie pomniejszę. <laughs> Także do, czekamy. O, idzie mój gentleman. Ciekawa jestem, czy mi się oświadczy drugi raz. <laughs> Wątpię, bo kwiatuszków nie ma. O! I co?
I lost it. They lost it. They don't have it anymore.
They don't have anymore?
No, they give money back.
Nie ma.
No.
Na pewno.
Na pewno.
To nie będzie, nie będzie weddinga.
Happen.
<laughs> Nie będę twoją żoną.
Happen. Daj mi water something.
<laughs> Jedziemy teraz do Starbucksa po kawkę, po ciasteczko. Czekaj, nie aż tyle. Po ciasteczko i, i do Lincoln. Patrzcie, teraz dalej w takim fajnym pudełeczku, a nie tamto. Tamt, that box I didn't like. Nie podobało mi się tamto pudełko, a to naprawdę no, wygląda przepięknie. Tu mam trochę pomalowane <laughs> yy, palce. I patrzcie, jest. Jest mój pierścionek. Nie wiem, czy mi zoomuje. Czekajcie, o. Przepiękny, jeszcze wypolerowali. No, jest cacuszko. Sobie przymierzę, zobaczymy, czy będzie dobry, ale mam nadzieję, że tak. Czekajcie. Oby był dobry. Patrz, już nie ma tego tikecika.
I see, but try, you put some finger.
Ale jaja. Czekajcie, spróbuję i wam pokażę. Mój pierścionek wygląda tak, ale powiem wam szczerze, że teraz jest trochę na mnie za duży. <laughs> Patrzcie, nie wiem, jak sobie o tak zrobię, przycisnę, no to on nie widać aż tak, ale no jest za duży, no i teraz nie wiem, co mam zrobić, bo no czuję, że mi się rusza na tym palcu. Jak sprawdzałam na tym plastiku, no to było okej na mnie, ale no Tego rozmiar za mniejszy by był super. Więc nie wiem, może jeszcze kiedyś podjedziemy i znowu wymienimy, ale już mi tak jest wstyd tam iść, że masakra, bo no, no kasa wydana w błoto. No ale trudno. Wzięłam sobie rogalika ze Starbucksa, no i jakąś nową kawę. Teraz jest e, pistachio latte. Także zobaczymy, czy jest dobre. Pistachio wydaje się dobre, ale kawa z nim to nie wiadomo. Próba testu. Uwaga. Ej, dobre! Interesujące. No. Piechota. Jeszcze sobie wzięłam ciastko z pistachio i z e, białą czekoladą. Ale to na później, najpierw ten rogalik. Bo jestem taka głodna, zjadłam tylko śniadanie, już jest godzina chyba trzy, w sumie pół do drugiej. Także no, zjem tego rogalika i... I tak, jedziemy do Lincoln, tylko be careful how you driving.
I've always had a way of keeping closed. Beating, hiding, I've been calling out your name from the darkness, thinking it's too late. If you're
Julek idzie właśnie po to łóżko. Ciekawe, czy będzie dobre. I co on tam zrobił? I powiem wam, że jest no mi trochę wstyd, że, że no nie wiem, jak ja mierzyłam ten pierścionek i że on jest taki trochę za duży. Znaczy, no teraz no jest za duży. Przydałby się o rozmiar mniejszy, ale znowu wiem, jak w lato będzie, jak mi pa- palce spuchną. Ale chyba podjadę do innego sklepu i tam wymienię, bo w tamtym poprzednim jest mi trochę wstyd iść. Także, no ale to już wiecie, ze swojej kieszonki sobie zapłacę, żeby, żeby nie kombinować, bo już no Julian dość pewnie wypłacił na ten pierścionek, więc nie chcę dodatkow- dodatkowych kosztów mu robić, dlatego sama sobie pójdę i wymienię. No ale i tak jest piękny, zobaczcie. No, ja bardzo marzyłam o właśnie takim delikatnym, malutkim, także mam. Jestem mega szczęśliwa. Poszliśmy tutaj na jakąś Step Hill e, ulicę i tam do góry się idzie w stronę katedry. I naprawdę mi się mega, to mega tu podoba. I myślę, że jeżeli byśmy kupowali kiedyś dom, to właśnie bym chciała tutaj. Zobaczcie, jaka góra przed nami. Julek już zmęczony. <laughs> Idziemy, tam na górze jest katedra i bardzo bym chciała ją zobaczyć. A później pójdziemy tam w dół i tam będzie taka ulica ładna. Zobaczcie, jakie piękne budynki. Patrz, nawet jest that fonder. Fajnie, jest fajnie, ale jeszcze idziemy dalej. Tutaj pani gra na gitarze. Tam jest chyba zamek Julek, jest Castle Day. Castle Day. Castle There. O, tu jest katedra. Patrzcie, jaka duża. Wow.
calling out Calling out your name. Calling out your name.
Julek mówi, że chce iść zobaczyć do whisky shop. Chodź, może będzie da jakieś fajne. Good one. Chcesz kupić? Kup! For your good one. Chodź. Idziemy, zobaczymy, co mamy. Chodź. Idziemy zobaczyć teraz katedrę. Co prawda nie będziemy wchodzić do środka, bo na pewno się tam płaci. A my teraz musimy przycisnąć pasa, więc zwiedzimy sobie z zewnątrz, jak to wygląda. I mam nadzieję, że nam to wystarczy. Patrz, jakie piękne. O Jezu. Jak z Dubaju. <laughs> Nie? Like Dubaj. Wow. Powiększę wam obiektyw, żebyście lepiej widzieli. Patrzcie. Piękne. Po prostu cudo.
Too much on your plate, I'll keep hiding. Calling out your name. Calling out your name.
Weszliśmy do środka. Patrzcie, jak pięknie tu jest. Wow. Patrzcie na ten sufit w ogóle, jaki piękny. Chodź, idziemy tam dalej, zobaczymy. Jest naprawdę przepięknie. To jest chyba jakaś szopka. Albo nie, nie wiem. Ale fajnie. Tam jest ten ołtarz. Wow, przepięknie.
Idź.
Byliśmy w jakimś sklepie takimi z ciasteczkami, znalazłam takie pralinki. How much was per one?
It was two pounds eighty.
dwa osiemdziesiąt funta za trzy takie kawałeczki, ale mogą, but can be good, no.
Maybe. Who knows?
Może są dobre. Jeszcze wzięliśmy dwie czekolady. No i teraz idziemy na sam dół. Katedrę zwiedziliśmy, do zamku nie szliśmy, bo jakoś nam się nie chciało, jest strasznie zimno. I teraz idziemy w dół, tam w ogóle widać e, cały Lincoln. A tutaj idziemy w dół i mam nadzieję, że coś nagram, a jak nie, no to widzimy się już w Grantham.
Muszę przyznać wam, że Lincoln jest naprawdę piękny. Nie wiem w sumie, jak e, wyglądają pobocza. You can go there down. Nie wiem, jak wyglądają... E...
I don't know if I can go down.
Ah, I don't know. But how you can turn now? Be careful they don't scratch car. E, nie wiem, jak wyglądają te miejscówki spoza centrum, ale w centrum jest naprawdę pięknie, bardzo pięknie. I don't know if it's one way, look.
G P S show me that it's okay.
Okej. E, patrz, suknie ślubne, ulala. Sklep ze sukniami. No już niedługo będę musiała się rozglądać za nimi. Ale tutaj w Anglii oni nie mają ładnych sukien, więc na pewno bym tu nie kupowała, tylko w Polsce. E, I tak, jedziemy teraz do domu, bo jest strasznie, ale to... He don't go. Jest strasznie, ale to strasznie zimno. I, i tak, jedziemy może wymienić mój pierścionek znowu, powięk- pomniejszyć go trochę, o ile ten sklep będzie otwarty. A jak nie, no to już nie wiem, innym razem, może jutro albo kiedy indziej. No i teraz pędzimy, bo jest zimno mega. Wzięłam takie, jak to się nazywa? Trufle, czy jak to się nazywa? No i teraz spróbujemy z Julianem, tylko ja nie pamiętam, któro to które było, ale, ale spróbujemy, czekajcie. Pierwsze to mi się wydaje, że to było z maliną. To jest coś takiego. Także ja spróbuję pół Jule, Juleczkowi dam pół, żeby, wiecie, nie był zły na mnie. <laughs> Dobre. Ale nie lubię białej czekolady. Masz. Jedz. Dobre?
Mm.
Takie o, nie? Ale to like white, white chocolate so.
Da.
Znaczy, jest okej, ale biała czekolada to nie dla mnie. Następnie jest taka czekoladka, zobaczcie, ona mi się bardzo mega podoba. Taka ala ze złotem. Nie pamiętam jak, co to było, ale <laughs> spróbujmy. A. Mm. To jest dobra. A, to był słony karmel. Dobra, masz.
It's good.
Dobre? Dobre, nie?
Salty caramel.
No. No ostatnia. Czekajcie, niech wyciągnę. Mm.
So first one was creme brulee, this salty caramel, and that one is marzipan.
What was first one?
Creme brulee.
A, pierwsze to było creme brulee, ale to nie było jakieś dobre. I ostatnia to jest coś takiego. Też fajna, ładna.
Pistachio marzipan.
Pistachio marzipan.
Też dobre. Mm. Mm. O. To jest dobre. Tego mi żałuję Julikowi dawać. <laughs> Ale niech zje. I co? Ten marcepan dobry jest.
No.
Nie lubisz, a ja lubię. Mi bardzo posmakowało. No i tyle. Nie ma już. Ale jeszcze kupiłam dwie czekolady. Eee, malina z mojito, mojito. A drugie to był and second one what was?
Christmas pudding.
Christmas pudding, świąteczny pudding. Ale to nie będziemy teraz próbować, bo się tak zasłodzę, że, że nie ma po co próbować, więc tak. <laughs> Dobre było, ale się skończyło. My już wróciliśmy do domu, ja się już przebrałam w piżamę, bo no najwygodniej. Czekajcie, bo mi tu telewizor działa. Eee, I zabrałam się za robienie ciasta. Znowu robię to rumuńskie creme de creme, czy jak ono się nazywało. Wiecie, tak na szybko, żeby jakieś w ogóle było, bo, bo teraz tak mnie nachodzi na ciasta, że o, zjadłam wszystko. Eee, no i tak, i teraz będziemy chillować w domu. Już dzisiaj nic nie robię, pralkę jedną zrobiłam, już się właśnie suszy to pranie i będziemy chillować bombę. <laughs> Także Wam też życzę fajnego wieczoru, udanego wieczoru i do zobaczenia w następnym vlogu.